Siemano, z tej strony Hubert, dzisiaj ze mną Artur.
Siema.
I zapraszamy na siódmy mecz sezonu w lidze piątej. Bilans to 3-1-2. Więc mam nadzieję, że uda się wygrać kolejne spotkanie, bo ostatnio jesteśmy właśnie dwa mecze, 4 punkty, z czego jeden taki, ten wyjazdowy, taki kurczę, bolesny. Mam nadzieję, że jednak ten wcześniejszy mecz, właśnie ten wysoko dość wygrany i Rage Quit spowodują to, że nasi zawodnicy będą bardzo zmotywowani do lepszej gry.
Zobacz, ilu tu zawodników jest na boisku.
Aż sobie uderzę.
Możesz mi podać na drugą
Ojej, przepraszam.
To bramkarz jest.
Tak, właśnie chciałem dlatego uderzyć.
Nie, to kurczę, zobacz, to full jest chyba.
Miałem naciśnięć.
Czy nie?
Bardzo dużo graczy jest. W sensie, no ten bramkarz nie jest chyba najlepszym bramkarzem, bo jak tylko leciała do mnie piłka, to wyszedł tak bardzo solidnie.
Zanim to policzymy, to musimy ślizgać. Zobaczymy.
Ajajaj, przepraszam. Niestety, o, widzisz, to jest to, co mówiłem. Ci mniejsi zawodnicy są bardzo ciężcy do odebrania piłki. Ale tutaj sanki w wykonaniu naszego obrońcy.
No ale piłkę nadal ma przy nodze, więc
Właśnie, no.
nie poskutkowało, już wolę, żeby skosił czasami.
No, wiesz, jak to kiedyś stoperzy w Polsce, nie? Piła może przejść, ale zawodnik nie. Biegnij, biegnij, biegnij.
Nie, bo to jest bot. Bota nie wykiwam.
Choćbym, nie wiem... O, daj, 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 daj. To jest szansa na...
Tak.
To jest szansa, wiesz na co. To jest szansa, dobrze wiesz na co.
Strzał?
Tak, no będę... A patrz, a jak mu tu uderzę? Nie wiem teraz, gdzie mu uderzyć.
Nie wiem, oni wszyscy w bramce są, mi się wydaje. <laughs>
Ale tutaj rozegraliśmy to wyjątkowo dobrze.
Ale ty miałeś dobry pomysł, tak powiem.
Bardzo, bardzo, bardzo fajnie tutaj wyszło. Rozjechali się, po prostu się rozjechali. Myślałem, żeby uderzać, a po prostu się rozjechali, także panowie, nie chcę was obrażać, ale na szczęście udało się to wykorzystać.
Że też o tym nie pomyśleliśmy wcześniej.
No, tak jak sobie tego życzyliśmy.
Myślę, że nie pomyśleli w ogóle o tym, że tak można zrobić.
No,
Że bot może uderzyć piłkę, tak?
ale ciężko było z tego coś uderzyć, bo cała bramka była zasłonięta. Także dobrze wyszło.
Idziesz? Idziesz? Dobra. Ciekawy nasz atak właśnie tutaj tą lewą stroną boiska. Próbowaliśmy tutaj coś z tego zrobić. Przeciwnicy również, tylko oni akurat już ze swojej prawej strony. Zostaliśmy sfaulowani, któryś z naszych obrońców po prostu został kopnięty lub odepchnięty. Stały fragment z własnej połowy, daleka piłka, którą dosłownie po chwili tracimy, została zebrana przez przeciwnika. Oni próbowali też coś z tej drugiej strony, ale też bez większej historii. Tu się nie dogadaliśmy z Arturem i no po prostu zabrakło tam pewnych detali. No a tutaj po przejęciu dochodzimy do ciekawej sytuacji. Dawaj, dawaj, dawaj. Idź środkiem. Wbiegnij za tego. Ojej!
No nie, no to jest już
O nie, o nie. To jest już pech, naprawdę.
klątwa jakaś.
To nie, no to jest pech, to jest po prostu kurczę pech, bo akcja, no może nie najwyższych lotów, ale bardzo dobra.
Nie, no dobrze ten. Oni bardzo, bardzo ofensywnie grają, więc możesz właśnie górą, no.
I dawaj, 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 leć, leć, leć.
Bot jest ode mnie szybszy oczywiście.
Aj. Dobra, ja tutaj
No tylko bot jest ode mnie szybszy, więc.
tu z tymi dwoma miałem niemały problem z zawodnikami. Ojej, to będzie widać, jak tutaj zepsułem tą sytuację, ale gratulacje dla bota.
No,
Niepotrzebnie uderzałem słabszą nogą, bo mój zawodnik ma lepszą prawą.
nie no, wiesz.
I no tu będzie to widać, miałem pół bramki puste, ale fantastycznie się zachował nasz internetowy, wyimaginowany kolega. <laughs>
Kiedy tyle bramek boty strzelały? Bo z tymi.
Tak, faktycznie.
Na pewno kiedyś to się mogło zdarzyć, ale
Faktycznie, dublet botów to jest rzadkość. Zazwyczaj boty to mają dublet, jeśli chodzi o sprokurowane rzuty karne albo inne tego typu fantastyczne zachowania, oczywiście fantastyczne tutaj.
statystycznie inaczej.
<laughs> Dokładnie. Piłka ląduje na aucie, przeciwnicy próbują tutaj wyjść jakoś z akcją w tej 38 minucie, ale nasza obrona dobrze się spisuje tutaj. Naprawdę bardzo blisko trzeciej bramki w wykonaniu botów, niestety zabrakło. Tutaj no nie do końca dobra centra, ale przy 8 zawodnikach, bo wydaje mi się, że tylu było przeciwników, to jest bardzo ciężkie coś zrobić z tego fragmentu. Tutaj dobre przejęcie botów i za chwilę w zasadzie dochodzimy do kolejnej bardzo dobrej sytuacji, którą niestety zepsułem i Nie miałem jak tego dobrze.
Jest bardzo ciekawy mecz, powiem tak.
Jest bardzo fikuśny ten mecz, bardziej tak bym to ujął, że dzieją się tutaj rzeczy dziwne i ciekawe.
Bardzo. No.
No, naprawdę jestem zdumiony, <laughs> że takie rzeczy mają w ogóle miejsce. A nasi przeciwnicy raczej też nie są zachwyceni tym, jak to wygląda. No i dla nich wygląda to jeszcze gorzej, bo do końca pierwszej połowy na swoim stadionie przegrywają 0-2. Jak widzicie, no w sytuacjach jednak przeważamy, także czekamy już na drugą połówkę. Zapraszamy na drugą połowę tego dziwnego spotkania, bo chyba takie należy nazwać.
Widowiska.
No, widowisko. Momentami cyrk, czasem pinball.
No dobra. Też można.
Rzeczy dziwne i ciekawe. Przypomnijmy tylko, że obie bramki dla naszego zespołu po, umówmy się, niemało spektakularnych strzałach <laughs> zdobyły boty, więc jakby to powinno Wam dużo powiedzieć o tym, jak to spotkanie przebiega. Tak jak będzie można teraz zauważyć przez dłuższy okres czasu, to będzie w zasadzie próba akcji za próbę akcji, gdzieś niedokładne podanie, te ostatnie bądź przedostatnie, gdzieś próba centry będzie zblokowana, jak i chyba z naszej strony, jak i ze strony naszych przeciwników. Mecz strasznie taki przerywany właśnie takimi zagraniami gdzieś tam na uwolnienie, próbą jakiegoś lepszego rozegrania, ale bez jakiejś większej historii. Tu dobrze wyblokowany został Artur, szczęśliwie. No, nasi oponenci niestety, czy stety dla nas, no nie za bardzo kwapili się do gry w lepszą piłkę. Brakowało tutaj w wielu elementach, jak i nam, jak i im, jakiegoś wykończenia, pomysłu często na akcję. No po prostu biegliśmy my bądź oni. O, tutaj jeszcze właśnie taki no, strzał sytuacyjny, zupełny bezsens. Gdzieś szukaliśmy takiej naszej akcji, gdzieś tam piłki bocznej. Tutaj kolejny stały fragment. Szukałem podania, tak, wiem jak to brzmi, jak widzicie celownik, ale szukałem podania, niewiele tutaj zabrakło. Tak jak przy pierwszej bramce też szukaliśmy tego rozegrania, udało się tam, tutaj bramkarz stanął na wysokości zadania. Nasz bramkarz w tej sytuacji naprawdę nieźle nawywijał. Nie kazałem mu wychodzić, a mimo to on wyszedł chyba z własnej woli na spacer. Tu troszeczkę zostaliśmy przyciśnięci, bo jednak oddali dość groźny strzał nasi oponenci, 1-1 naprawdę z niewielu. Tak jak widzicie, wymiana podań gdzieś w środku pola. Tu <laughs> moja próba zejścia, niestety zostałem zatrzymany. Artur Podawał, <laughs> robił co mógł, biegał, prawdopodobnie ma więcej kilometrów przebiegniętych niż ja. Tu bardzo niewiele zabrakło do przejęcia. No i tak jak widać, cały czas gdzieś ten strzał był zblokowany bądź przejęty przez, już przed momentem strzału ta piłka została przejęta przez przeciwników i niestety nie udawało się jej sfinalizować żadnej z tych akcji, jak i po naszej stronie, jak i po stronie przeciwników. I w zasadzie aż do tej 84 minuty, czy bądź 5, gdzie zaraz będziemy mogli to zobaczyć, nie wydarzyło się nic aż tak bardzo wartego uwagi, dlatego jest to przyspieszone, żebyście mogli zobaczyć przede wszystkim ten ciekawszy fragment materiału. Dobrze tutaj uruchomiony Artur. I w <laughs> końcu bramka nasza, a nie bota. Cieszy tak samo, ale jednak wynik 3-0 powoduje u mnie trochę większy uśmiech niż wynik 0-2.
Bot mi teraz zagrał bardzo dobrą piłkę, ja tak jak właśnie chciałem, żeby zagrał, więc muszę pochwalić naszych botów w tym meczu.
No, na pewno wydaje mi się, że boty będą jednymi z jaśniejszych postaci, jeśli chodzi jak i o nasz zespół, jak i o zespół naszych rywali. No, z prostego względu, no, dwie bramki, asysta i najwięcej przejęć chyba w całym meczu, więc siłą rzeczy jak tu i tu bot ma nie być postacią wiodącą. No i tak jak widzicie, mecz kończy się wynikiem 0-3. Panowie, mówię do naszych rywali, dzięki za mecz, powodzenia dalej z fartem. Trzymajcie się. A co do samego spotkania, myślę, że wynik fajnie oddaje to, jak ono wyglądało. Tak czy inaczej zapraszam na następne spotkanie. Warte obejrzenia, myślę, bo o awans. Ostatnie dwa spotkania nie po naszej myśli, była to porażka i remis. Teraz jesteśmy postawieni pod ścianą, bilans 4-2-3, czyli 4 zwycięstwa, 2 porażki, 3 porażki i 2 remisy. Punktów nam brakuje obecnie 2 do awansu, a mecz został nam jeden, dokładnie ten mecz, więc musimy w nim po prostu wygrać, pokazać się z jak najlepszej możliwej strony i po meczu po prostu już tylko ucieszyć się z awansu. Chyba wznieść puchar i jechać do Ligi czwartej z następnymi aspiracjami. No myślę, że też awansu.
W tym meczu od początku czuliśmy jakąś presję, co troszeczkę plątało nogi, bo jednak chcieliśmy bardzo awansować. Próbowaliśmy tutaj jedna z takich, nazwijmy to, lepszych akcji, więc jak widzicie, nie były to jakieś bardzo klarowne sytuacje. Cała połowa, w zasadzie ta pierwsze 45 minut opiewało właśnie w jakieś bardzo niecelne podania. Gdzieś tego brakowało, jak i po naszej stronie, jak i po stronie naszych oponentów. Mecz bardzo rwany, raz jedna, raz druga strona atakowała, bez jakiegoś takiego pewnego ataku. Tutaj jeden naprawdę z groźniejszych strzałów tej pierwszej połowy w wykonaniu naszych oponentów. Oni nie wiem, czy o co grali, ale na pewno nie był to zespół, który jakoś by powalał nas. W przeciwieństwie do tego, jak to miało miejsce w poprzednich spotkaniach, tych dwóch, gdzie był remis i porażka, bo naprawdę jeden z tych zespołów pokazał się z fajnej strony. Mówię tutaj niestety o tej porażce, no po prostu nam pokazali, że trochę lepiej jeszcze opanowali tą grę. Tutaj próba dośrodkowania była do Artura, ale niestety bot dostał tą piłkę, a nie Artur. Tutaj jak widzicie, no co chwilę ktoś wpadał w kogoś, jakieś niedokładne podania, przejęcia co chwila, czy linia stoperów nasza, czy zespołu gości. No, mecz naprawdę no nieciekawy, dlatego też Wam to przyspieszam, bo no, nie ma sensu chyba pokazywania tego, jak to jest zrwane, jakiś brak tych klarownych sytuacji, gdzieś dośrodkowanie, gdzieś strzał, gdzieś jakiś wyblok. No nie był ten mecz i dalej jak go obserwuję, to on nie jest on taki, jakbyśmy sobie tego życzyli. No ale niestety czasem jest tak, że jakieś ważniejsze trofea rodzą się w bólach, no i ból tego meczu naprawdę jest tego typu, że no chyba poczuli się nasi zawodnicy troszkę zapewnie, bo naprawdę niedokładność, jak i nasza, ale przede wszystkim botów była strasznie deprymująca, bo próbujemy jakiegoś rozegrania piłki, a piłka po prostu ląduje pod nogami bota i on uderza, w zasadzie strzela czasem w nas. No to, co łatwo się domyślić, kończy się tym, że tą piłkę po prostu tracimy. Pierwsza połowa, nie nazwałbym jej zupełnie bezbarwną, bo parę uderzeń było, ale na pewno nie taka, jakiej żeśmy się spodziewali w tym meczu o awans. Tu ostatnia groźna sytuacja, ja próbowałem sobie fajnie to przerzucić. Niestety zawodnik, oczywiście bot, przeczytał to, jakby znał mój plan, no i niestety ta pierwsza połowa wyglądała właśnie w ten sposób.
0-0 po pierwszej części tego, no powiedzmy dość ekscytującego spotkania. No w drugiej musimy pokazać się z lepszej strony, jeśli chcemy awansować do ligi czwartej. Zaczynamy drugą część tego spotkania. Mam nadzieję, że no szczęśliwą dla nas, szczęśliwą, bo kurczę, no w pierwszej połowie zabrakło tych bramek po naszej stronie. Jakieś tam mniejsze czy większe sytuacje ku temu mieliśmy. Nasi przeciwnicy troszeczkę pozwalali nam na więcej, niż byśmy się zazwyczaj spodziewali po nich. Jest! Ależ niefrasobliwe zachowanie obrony. Artur wyprowadza nas na prowadzenie w meczu o awans.
Myślę, że tutaj trzeba podziękować botowi, który nie wiedział, dokąd zagrać, więc zagrał w środek nas. I udało mu się. Dobrze.
Uda. Fenomenalne wykończenie, tak to pokrótce po prostu trzeba nazwać, bo myślę, że jakaś łapka się należy za to dla Artura do góry. Może jakiś czerwony przycisk pod nim by się zmienić na...
Teraz trzeba utrzymać ten wynik do końca.
Czerwony przycisk zamienić na szary, bo no tutaj takich bramek nie brakuje. Jednak myślę, że nie są to jakieś ostatnie możliwe babole, jakie byśmy byli w stanie strzelić.
Jestem.
Ekstra. Aj, nie wiem czy dobrze, nie wiem czy dobrze. Próbowałem,
No bot mnie wyprzedził jednak. Tak w ostatecznym.
ale się rozrachunku to tam szybciejszy był. I troszkę do tyłu, troszkę do tyłu. Dobra, róg też jest w porządku. Ale jest te prowadzenie, jest te prowadzenie. Spróbujmy je podwyższyć.
No z główeczki, dawaj.
Ojej.
Oj, oj, oj.
Jeśli uważacie, że ja z moją podbitką czułem się zbyt pewnie, to jak nazwiecie to, co zrobił w tej chwili?
Kolega z piętką trochę nie wyszło.
A teraz jeszcze chyba nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że nasz zawodnik oberwał dość potężny cios w nos.
O. Wybijał. On specjalnie tak przyjął na siebie to uderzenie.
Znaczy, to są bardzo twardzi zawodnicy, oni wytrzymują z nami nasze katorżnicze treningi, gdzie próbujemy za wszelką cenę im powiedzieć, że co mają robić, że mają być jeszcze lepszymi piłkarzami niż są. I jest rzut wolny i chyba żółta kartka, panie sędzio. Ja rozumiem, że gramy delikatnie, ale mimo wszystko Stały fragment miał zostać inaczej wykonany, fajne miało być rozegranie, nie wyszło mi to tak, jak sobie tego życzyłem. Poszła kontra ze strony gości, na szczęście udaremniona została ta akcja dość szybko przez naszą linię obrony. No i mecz wyglądał tak jak w pierwszej połowie, czyli strasznie szarpany, dużo niedokładnych podań. Troszeczkę zostaliśmy też przyciśnięci, można powiedzieć, przez naszych oponentów, bo jednak trochę tych strzałów oddali. Trochę nerwów było, no bo przy prowadzeniu, gdzie musimy wygrać ten mecz, bo to było taki nasz obowiązek, żeby to spotkanie wygrać, żeby mieć ten upragniony awans, no to były dodatkowe nerwy. Tu fajnie się udało, prawie się udało zrobić to tak, jak sobie tego życzyliśmy. Jak widzicie, no już też kondycji też nie było na tyle, ile bym sobie życzył. Też jakaś niedokładność podań, zagrań, niestety brakuje tego w każdej tej akcji, w tym spotkaniu. Nie wiem dokładnie, czym to było spowodowane, bo jednak staraliśmy się grać jak najlepiej, no zresztą zawsze gramy na tyle, na ile umiemy najlepiej, no po prostu czegoś brakowało cały czas, no tak jak tutaj przejąłem piłkę, odegrałem, a przeciwnik niestety ją przejął. Tutaj przez przypadek <laughs> kazaliśmy naszemu botowi strzelać. No było parę tych dośrodkowań, ale to wszystko, jak widzicie, czegoś brakowało, czy siły, czy dokładności. Często sami nie wiemy, czego dokładnie. Tutaj Artur też nie do końca się spisał, jak sobie byśmy tego życzyli. No teraz ja, więc no mówię, multum niedokładnych podań i rzut rożny. Powiem wam, że w tym momencie to miałem chyba serce w gardle już. Dobra. O nie, nie dobra. Ojej.
Strzelaj.
Dobra. Nie pytajcie, co ja tu najgorszego zrobiłem, bo to jest karygodne, jak można tak zepsuć strzał. Jest, proszę, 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 bramkarz. Dajcie tu, powalcz o tą piłkę, powalcz o tą piłkę. Dobra, mamy to. Mamy awans. Mamy awans, powiem wam, takich bólów o awans, takiego boju o awans nie mieliśmy w żadnej wcześniejszej lidze.
Ojej, jak widzicie, bardzo ciężki mecz, olbrzymia presja i no widać było te braki.
Ciężki mecz.
Ale jeśli chodzi o samo spotkanie, no to jedyne co to przyklasnąć zespołowi, że utrzymał to, Arturowi Chwa za to, że to wykończył. Jak widzicie, awans do Ligi czwartej. A Wam bardzo dziękujemy za oglądanie i trzymajcie się. Siemano.
Siema.